To ten trzeba powiedzieć. To się robiło. Ale dla nieważne, no zostawię. Zaczynamy nową serię. Puszkomania. Wychodzi Puszkomania. Medic. Do tego zawodnika warty duży stan. No. Od tej pory będzie mm, w naszej serii. Wolny ekran. Możemy trafić pierwszym przyciskiem. Jeśli trafić, to blokować. Wtedy kartą jest dużo prawa na rozwój. Tym no kurde. Jest bardzo trudne. O. Nic nie pomaga. Chyba pamiętam. Dla każdego ciekawy. Ale weźmie. Żeby ją planować właśnie od P S G. W karierze chcę to pomycie P S G pokonać trudne. Musimy pokonać ten zespół i to jest kwestia biegu sobie Obama. Baja. Kop wszystkich. Cicho, podoba jest taki kozak. Wrócił się. Szybkości. Tu dowiem, czy nie? To jest niby mamy. Dzisiaj nie będzie odcinek z czegoś. Chcę dziesięć łapek w górę, będzie odcinek z tego czegoś. Na przykład. To jest taki gór. Tak będzie warto. Jak już dzisiaj odcinek chyba, nie wiem, o której, ale to już nie będzie. Sorki, papa widzowie, taki krótki odcinek.
Serkas też, że najgorsza seria. To no właśnie, jest najgorszym youtuberem. Dajcie like, jeżeli chcą się z youtuberem. To są też moje filmy. I to będę jeszcze częściej nagrywał, bo jestem z motywacji, że jestem naszym youtuberem. To wiesz, co tutaj w siebie, że że też dobrego youtubera. Też też fajny odcinek. No więc, pa.